Prawie tysiąc czterysta sprzedanych autobusów i obroty na poziomie jednego i ośmiu dziesiątych miliarda złotych. To bilans ubiegłego roku lidera rynku autobusów miejskich, Solaris. Jakie wyzwania czekają producenta w bieżącym roku? Czy nowe rynki zbytu pomogą uzyskać jeszcze lepsze wyniki sprzedażowe?
Rok dwa tysiące osiemnasty dla Solarisa to wzrost produkcji. Planujemy wyprodukować, sprzedać i dostarczyć tysiąc pięćset pięćdziesiąt autobusów. Mamy zaplanowane premiery trzech nowych produktów. Pojazdy zeroemisyjne, niskoemisyjne stanowią coraz większy udział procentowy. Sumarycznie będzie tego ponad trzydzieści procent.
Polska jest w czołówce elektromobilności, najwięcej autobusów elektrycznych sprzedajemy w Polsce. Niemniej kraje Europy Zachodniej, szczególnie Unii Europejskiej, również chcą tej technologii. Mamy duże kontrakty do Brukseli, mamy znaczące zamówienia do Włoch, mamy zamówienia na autobusy elektryczne do Niemiec. Walczymy o to, żeby wejść na rynek autobusów elektrycznych we Francji.
Nowe rynki zbytu dla Solarisa to spodziewamy się, że będą to Indie. W Europie jesteśmy obecni w trzydziestu dwóch krajach, ale Indie to jest coś, co jest bardzo interesujące, z dużym potencjałem i spodziewamy się tam sporych ruchów.
Produkujemy wszystkie autobusy w Polsce i chcemy być w Polsce numerem jeden. Bardzo ważnymi rynkami są dla nas rynek niemiecki, rynek włoski, rynki krajów nadbałtyckich. W roku dwa tysiące osiemnastym na pewno takim bardzo wybitnym liderem będzie Litwa, gdzie mamy zakontraktowane prawie dwieście pojazdów.
Nie jest dla nas najważniejsze, żeby natychmiast mieć wielki sukces. Oczywiście, że to jest bardzo przyjemne, ale najważniejsza jest pracowitość, wytrwałość, niepoddawanie się w trudnych sytuacjach, ale taka praca uczciwa, pozytywistyczna, taka praca u podstaw.
Mamy ponad dwadzieścia lat działalności, jesteśmy numer cztery lub pięć w Europie, jeśli chodzi o producentów autobusów. Myślę, że Solaris zawsze słynął z dobrej jakości dostarczonych autobusów, z niezawodności autobusów. Technologie mamy najnowsze, jakie są dostępne na danym rynku, w danym sektorze przemysłu. Klienci nam ufają, a jak nam klienci ufają, to jest dobra przyszłość.